Jeszcze nigdy nie przeszedłem dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, więc dzisiaj zrobię taką bazę, że to przejdę i żaden kultysta w ogóle nie wejdzie do mojej bazy, bo automatycznie będzie dedać. Mamy teraz klasę z Karolcią, która ma tutaj defense blueprinty i Karolcia, będziesz mi mogła dzisiaj oddać swoje.
Dobra, dam ci, zobacz, mam.
Ale na razie trzeba bazę jak najbardziej upgrade'ować, więc musimy jak najwięcej drewna, żeby wszystko obudować dookoła. O, dobra, mam chociaż good axa od razu, to będzie można lepiej bić drewienko. Może mi się też uda tego wilka od razu zabrać? No niestety nie ma z wilka tego, co bym chciał, czyli futerka. Za Petradera biorę sobie lepszą torbę. Dobra, Karolcia, teraz jak już mamy czwarty level ognicha, to przydałoby się tak tutaj uzbierać skórę na później. Czwarty level wystarczy, więc teraz potrzebujemy wrzucać tutaj drewno. Tu jak najwięcej drewna i śrubek.
Zobacz, ja mam parę, to już tutaj ci powrzucam.
O, dzięki temu teraz już możemy zrobić najpierw mapę i potem trzeba zrobić w ogóle dużo lepszych rzeczy, bo potrzebujemy ścian. A na to potrzeba na pewno kilkaset drewna. Ja już też trochę uzbierałem, więc teraz patrz ile materiałów. Już mamy dziewięć i osiemnaście śrubek. Dzięki temu możemy ulepszyć ławkę, zrobić zegar i na pewno przydałby się kompas. No i w końcu będzie można tworzyć ściany. A teraz najpierw zanim wybudujemy to wszystko, dzięki czemu nie będą nas w ogóle mogli atakować. O, pierwszy raz widzę żaby przy bazie. To Karolcia, wiesz co ja zrobię? Ja chyba pójdę uratować pierwsze dziecko, tylko szkoda, że nie mam dzidy.
Wiesz co, to może poszukajmy i wtedy będzie łatwiej.
Dobra, Karolcia, nie będziemy szukać żadnej dzidy, na razie trzeba znaleźć dzieciaka, może dzieciak będzie miał dzidę.
Dobra, to spróbujmy bez dzidy.
Teraz na spokojnie, uważaj, teraz bijemy te wilki ze smyczą. Patrz, Karolcia, ja cię uczę, jak bić bez dzidy. Wabisz jednego wilka, bijesz cały czas i uciekasz tyłem. Tyłem, Karolcia, nie tak!
No nie, dlatego dzidę potrzebujemy, a nie.
Nie, Karolcia, odsuń się, patrz, ja ci pokażę, jak się walczy. Patrz, wilk, kici, kici.
To tyle walcz tam z nimi.
Patrz, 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 kici, kici i idziesz cały czas do tyłu, cały czas do tyłu i, bi- i bijesz.
To ja lepiej pozbieram jedzenie.
O, dobra, zbieraj całe żarcie po wilkach i będzie dobrze. A ja już prawie ostatniego biję, jeszcze jeden. Zaraz będzie dzieciak uratowany pierwszy i będziemy mieli pierwszy mnożnik. Gdzie uciekasz, wilku? Jest, mamy klucz. Teraz trzeba otworzyć i tu powinna być... Nie ma skrzynki! Ale złodziejstwo, skrzynki nie ma, Karolcia. O, tu jest słaba, może, może tu będzie dzida.
Oszukali nas.
I super, sakiewka, dobra, jak ja już mam. No jest pierwszy dzieciok. I teraz zaraz pewnie wybuduję sobie namiot i będzie git. Zobaczmy, czy zrobimy też piąty level ognicha. O, już siedemdziesiąt pięć procent, bo tu znalazłem kanistry i tak dalej. Oznaczmy sobie drugiego bachorka. I jest sześćset metrów z przodu, dobra. O, jeszcze będziemy atakowani, a nie możemy na razie tych blueprintów używać, bo to dopiero potem jak bazę wybudujemy. Ale dobrze, czyli na razie musimy po prostu zaatakować tych kultystów, a potem będziemy mogli tak się obronić, że oni nas nie zaatakują, bo sami będą padać jak muchy.
Ale nie mamy dzidy.
No ciągle nie ma dzidy. O, już jest dziewięćdziesiąt sześć ogniska, kolejny petrader, dobrze.
O, dzidę ma. Dobrze. O, jest lepsza skrzynka, z niej też mogą blueprinty polecieć. Chodź, Karolcia, ty też musisz to otworzyć. Ta super.
Otwieram, otwieram.
Dobra sakiewka, no ja nie wierzę, Karolcia, ja to nie mam szczęścia dzisiaj.
A mi papryczki, nasiona papryczek.
O, i teraz już jest maksymalne ognicho, teraz będzie dużo lepiej. Teraz, bo jak już mamy nawet maksymalne ognicho, to trzeba zobaczyć, gdzie można sadzonki maksymalnie, bo chyba będzie można je gdzieś tutaj przy bazie. O! W bazie normalnie będziemy mogli, Karolcia, robić drzewa. Patrz, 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 Karolcia, tu można wysypywać, widzisz? I to wszystko będzie tutaj w bazie i drzewa koło siebie robimy.
Dobra, musimy to jakoś poukładać.
No i teraz zobacz, już mamy pierwsze deski i już będzie można pierwsze ściany budować, wiesz? I gdzie zrobimy wejście? Powiedz mi tylko, gdzie będzie wejście.
Poczekaj, yy, no to chodź tutaj.
Albo w sumie to na razie nie potrzeba wejścia. A tutaj, tu, tu nie można poza bazą, ja nie wiedziałem. Co?
No nie, bo to możesz tylko w bazie.
A ja nie wiedziałem, myślałem, że dobra. No to w takim razie otoczymy ładnie bazę tutaj. O, Karolcia, oj, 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 ja, trzeciego dzieciaka trzeba uratować, ale ja nie wiedziałem, że tu jest...
Ja wiś, wisiałam w pułapce.
Ja nie wiedziałem, że to jest tak ciężko, a tu jest niedźwiedź. I ta niedźwiedź jest ze złotą obrożą.
Niedźwiedź?
Dwa! Dwa niedźwiedzie.
Dobra, musimy je ciachać.
Dobra, wiesz co, Karolcia, nie, to trzeba inną giwerę. Uciekaj. Najpierw te alfa wilki trzeba tu w ogóle zakosić, bo tu jest złota skrzynia. O, jest strzelba, biorę strzelbę, biorę strzelbę.
O ja też chcę, ja też.
Bo teraz będzie można te normalnie niedźwiedzie zakosić. Ja nie wiedziałem, że to już takie trudne. Super, diament, tak mi potrzebny diament.
No ja to samo, nie mam żadnej strzelby.
Dobra, ale mam, mam strzelbę, mam strzelbę. Mam do niej dwadzieścia cztery naboje.
No to dobra, ty tam strzelaj w te niedźwiedzie.
Zobaczę najpierw na wilku. O nie, jak to się długo przeładowuje! Ja nie wiedziałem, że to aż tak. Dobra, teraz rozwalę tego niedźwiedzia. Ciach. O nie! Dobra, to on ma aż tyle życia. To jest jakiś żart!
Boże, jaki on jest ogromny!
O nie, czemu on jest taki szybki? Ała! Nie! Dobra, ała.
O nie!
Dobra, dałem radę, dałem radę dziada ubić. Mam żółty... O, i jeszcze biorę beer pelt. Tak, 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 tak. Muszę to zeżreć. Surowe, niestety. I teraz uratuję trzeciego dzieciaka pierwszy raz w życiu. O, chodź, chodź, dzieciak. Ciekawe, jaka skrzynka tu jest złota.
To ja idę do ciebie, też chcę zobaczyć.
Tak, Karolcia, bo musisz wziąć tą złotą skrzynkę, może coś fajnego wyleci. A, medkit mi wyleciał, świetnie, ale przynajmniej mam dzieciaka.
Zobacz, że mi ze skrzyni karabin wyleciał.
O, to dobrze, to mamy już dwa karabiny, a teraz musimy szybko do bazy, bo nas atakują.
Musimy tam ochronić szybko.
Dobra, zobaczmy, ile już możemy ścian zrobić, bo mamy na razie pięćdziesiąt dwa drewna. Więc bierzemy pyk, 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 pyk. Dobra, już cztery ściany. Zobacz, Karolcia, teraz. O!
Przecież jeszcze dużo potrzebujemy.
Tak, ale jest trader, a ja mam alfa wilka. Dobra, ja mam wszystko, ja, ja muszę to wymienić. Chodź tu. Rifle, o, wielka sakiewka, bardzo dobrze. I jeszcze jakby mi dał teraz siekierę, siekierę, siekierę.
Strong Axe jest dobrze! O, ale teraz będzie, teraz będzie zbierane drewno, Karolcia. I teraz można wybudować już yy, początek, początek twierdzy. Bardzo, tylko trzeba wszystko ładnie połączyć. Ciach, kolejna ściana. I tak, teraz mi się wydaje, że tunel gdzieś będzie musiał być. Karolcia trochę nie wiem za bardzo gdzie, ale chyba tutaj. O, tu będzie dobrze.
Tak, budujemy tam.
Tak, to więc tu będzie tunel, uwaga, o, w tą stronę. I tutaj będzie takie wejście i właśnie ten defense blueprint, patrz, Karolcia. On, oni tu będą wchodzić, nie?
No.
I patrz na to, oni tutaj wejdą i będą normalnie, <laughs> haha, patrz, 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 co się tu będzie działo.
Tak, i nikt nas nie zaatakuje.
Tak, i jeszcze to można upgrade'ować. Zobacz, trzy śrubki, a trzy śrubki mamy tu, bo mamy tu pięćdziesiąt dwie śrubki. Ja tu robię upgrade, patrz, Karolcia, upgrade i są dużo lepsze.
No patrz, zmieniły się w ogóle na czarne.
O, Karolcia, można już przetestować pierwsze. Nie bij ich, nie bij ich, nie bij ich. Ja ich muszę zwabić tu do siebie. I patrz, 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 jak oni przez to będą...
Tak, powpadają w to.
Patrz, przechodzą przez to i są bici, widzisz?
Tak, tak, udało się.
O ja, ale jeszcze nie, spokojnie, to dopiero początek, na razie plan działa. Uważaj, Karolcia!
Auć.
Ale dobrze, ważne, że to działa, bo tego będziemy mieli dużo więcej. Może znajdziemy jeszcze w skrzynkach więcej. Dobra, gincie, okultyści. Ja wam po- ja was potem załatwię jeszcze lepiej.
O nie, oni jeszcze mają włócznie, sio, sio.
Karolcia, tu już mamy problem, bo tu nie ma powoli jak jedzenia wyciągać. Trzeba zrobić garnek. To ja kraftuję.
Dobra, to rób.
Robię garnek. I teraz tutaj będziemy mogli sobie robić jedzonko, Karolcia.
A co będziemy robić? Zupę?
Tak, zupy, które dają dużo więcej. Wrzucasz tutaj jedzenie i robimy zupy.
No dobra, to robimy zupy.
To jeszcze potrzebujemy zrobić chyba z dwie farmy na pewno. O, tutaj będą dwie faremki, będzie pięknie. Ciach. Na szczęście je można dawać jedna na drugiej i to jest bardzo dobre. A ja tam jeszcze muszę, uwaga, tutaj blueprinty położyć kolejne. Bo tutaj będzie tak, tutaj, tutaj. Oj, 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 no, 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 zmieść się, zmieść się, zmieść się. Jest, dobra, teraz robię upgrade od razu. O, ale to będzie super i zaraz, Karolcia, dasz mi swoje.
Okej.
No i tutaj mamy świetną farmę drewna. Ona będzie oczywiście też w bazie, Karolcia, więc zaraz ja to zabuduję. I zobacz, ile tutaj można dzięki temu budować.
No to zbieramy i budujemy.
Patrz, Karolcia, ja to wszystko teraz wrzucę. Na razie mamy siedemdziesiąt drewna, więc chyba będzie wystarczająco. O, już dobra stuwa.
dziewięćdziesiąt sto, no!
I teraz robię kolejne ściany. Nie wiem, ile ich potrzebuję, więc zrobię jak najwięcej.
Dużo potrzebujemy.
I tutaj zacznę sobie łączyć dalej kolejną fortecę. O, tutaj pyk.
Ja robię nowe sadzonki.
Dobra, a ja, ja tu staram się połączyć ścianę. Tylko tak, że na milimetry trzeba wszystko dobrze zrobić. Kolejne połączenie. O, już noc się zaczyna, ale i tak musimy całą bazę zabudować, bo to musi być najlepsze wejście.
Ile tego drewna ogólnie potrzebujemy?
Nie wiem, tak na oko z pięćset?
O matko.
Ale Karolcia, damy radę. Oj, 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 tutaj, nie wiem, nie, Nie mogę, nie mogę tu, bo przez to, przez tą farmę zepsułem tu. O!
Musisz ominąć!
Dobra, udało się, udało się. O, i o tym właśnie mówiłem teraz, zobacz, tu, tu, tu są ściany i widzisz, i tu normalnie mamy swój lasek, swój, jak, jak jakaś farma w Minecrafcie.
Tak i nikt nas nie dogoni, ani sowa, ani jeleń.
Teraz, Karolcia, daj mi te twoje blueprinty, bo zobacz, ile już ściany mamy wybudowanej.
Dobra, daję ci.
O, je, jeszcze drugi dawaj, to ja zaraz to...
Trzymaj.
O, ale będzie super, teraz mamy kolejne defense blueprinty. Tu już testowaliśmy, widzowie, i to działa super, ale zaraz tu wy... Dobra, to jeszcze tutaj trzeba wcisnąć, tu się nie mieści. Więc będę musiał to jakoś dobrze zmieścić, żeby to wszystko tutaj było. I tak może, może na przemian to zrobię. O, patrz! Jedno w drugim, ale ja, ja nie wiedziałem, że tak się da. I to upgrade'uję, i to upgrade'uję i od razu będzie zupgrade'owane, ale to będzie super. Widzowie, zobaczycie, jak to świetnie działa. I zabrakło mi tylko chyba jeszcze z dwóch śrubek. Nie no, dobra, z sześciu. Dobra, jeszcze z sześć śrubek i będę mógł to upgrade'ować na maksa. To będzie niesamowite przejście. Zobaczmy, jak wygląda nasza farma drewna. <laughs> O, jak ja tym... O, ja, ja na hita wszystko biorę. Karolcia, zobacz.
Ja tutaj trochę też już zrąbałam.
Dobrze, a Karolcia, zobacz, jak to szybko je... <laughs> Ile tego jest.
No nie, prawie całe zrobiłeś, teraz musimy czekać, aż urośnie.
No to dobrze, no przynajmniej mamy teraz drewno i będzie można zabudować. Najpierw zbieramy tylko drewno, ja potem te sadzonki zasadzę ładnie w jednym miejscu z powrotem.
Dobra, zbieramy.
O, już można pierwsze tutaj zrobić przejście, tylko ja muszę tak dobrze to zrobić, żeby one na pewno tutaj... O, to będzie super.
No tam ładnie zrób.
Tak, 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 żeby oni na pewno przechodzili przez to, co trzeba. I tu będzie właśnie to wejście i teraz trzeba, tylko nie wiem, Karolcia, co z tym domkiem.
Wiesz co, to trzeba jakoś trochę go ominąć.
Chyba tak, po prostu ten domek nie jest nam tu potrzebny.
No, a i tak go nie zburzysz.
O, o, nie mogę tu, nie mogę tu, czemu nie mogę tu wybudować?
O nie, popsuliśmy teraz.
Ale przypał, Karolcia. Dobra, trudno, musi być obok, tu nie będzie zbyt pięknie, ale przynajmniej będzie praktycznie.
No i tutaj już dalej tak pociągnij.
O, no to tak, teraz tu, tutaj tej skały nie potrzebujemy.
Ja gotuję dla nas zupy.
Dobrze, dobrze, gotuj dużo zup, a ja tutaj muszę zabudować mur. Nie wiem, czy jeszcze starczy drewna, mam nadzieję, że wystarczy. Ale teraz to nikt się tu nie przeciśnie, to będzie niesamowite. Karolcia, patrz jak to się robi, to wszystko naraz tutaj rozwalasz. O tak o.
Ja nie mam takiej ogromnej siekiery, oszalałeś?
Ha, a widzisz, i dlatego ja chcę w jednym miejscu to wszystko zbierać, bo teraz można naprawdę bardzo dużo z drewna zebrać za pierwszym razem.
Matko, ile tego wyleciało?
I chyba w ogóle już wystarczy drewna na te, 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 te ściany, bo patrz teraz, tutaj robię pyk, ściana, tutaj kolejna ściana, uwaga, ja mam dalej jeszcze miejsce na ściany, o, teraz.
No, bo tu jest jeziorko, uważaj.
Tak, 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 w jeziorku nie może być, o, i teraz tutaj, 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 i zobacz, jesteśmy zabudowani.
Tak, tak, nikt nam nic nie zrobi.
Normalnie teraz będą próbowali tędy wejść, tylko tutaj jest brzydko niestety, tutaj <laughs> mi się ścianka zrobiła.
Więc ja może mogę tą ścianę tu postawić. O, i oni nie będą próbować tu wchodzić.
To po prostu tam nie patrzmy, jak tam jest brzydko.
Tak, tu się nie patrzy, tu się wchodzi. Ja bym to usunął chętnie, ale ja, ja nie wiem, czy to się da usunąć. Nie, bo trzeba mieć młotek. Tam w kowadle trzeba zrobić młot. Ale zanim nas zaatakują, zanim przetestujemy to jeszcze, bo to będzie super niesamowite, to trzeba tak, zrobić kolejne łóżko. Tu nie mogę tego łóżka, bo potrzebuję pięć, więc musimy zrobić jak największe mnożniki, wiesz, Karolcia?
No dobra, to robimy.
Więc trzeba na pewno jeszcze czwartego dzieciaka uratować i potrzebujemy jeszcze... O matko, dobra, potrzebujemy bardzo dużo śrubek, Karolcia.
No to idziemy chyba zbierać i po drodze uratujemy dzieciaka.
Tak. Dobra, to idziemy na te niedźwiedzie, tylko tam jest bardzo dużo niedźwiedzi. Ale udało mi się pokonać teraz Karolcia twierdzę i zaraz, dobra, zobaczymy, co ze skrzynki wyleci. O, ale tu śrubek będzie teraz, dobrze, otwieram skrzynkę.
Masz dużo śrubek?
Bardzo dużo mam. Tu Gem of the Forest, chyba nie będę tego potrzebował na dzisiaj, coś mi się wydaje. Z diamentowej skrzyni, no chyba diamenty lecą, no niestety. Ale zobaczymy z tej skrzyni. Może z tej skrzyni coś dobrego, bo przyda się, żeby te niedźwiedzie załatwić. Uwaga. O, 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 co to? A, Police Shield, Riot Shield i... I fragment, no niestety. Teraz już jest osiemnaście śrubek, pięknie, więc mogę upgrade'ować kolejne. O, to już są ostatnie. Tak, to już jest wszystko zupgrade'owane. I zobaczmy, czy możemy kolejne łóżka postawić. To jest zrobione. O, regular bed, dobrze. Tutaj sobie postawimy kolejne łóżko. Więc mamy kolejny mnożnik. I teraz yy, na dobre łóżko, no nie, brakuje. Trzy śrubki zabrakło. Karolcia, zabrakły trzy śrubki.
No to idź szukaj, ja tu dla nas cały czas zupy gotuję.
Mam kolejne śrubki, które powinno wystarczyć, bo jest jedenaście, a potrzeba, dobrze, dziesięć. I kolejne łóżeczko, idzie sobie tutaj, ale będzie kolejny mnożnik, tak jest. Ja nie wiem, czy ja dam radę, bo nie mam amunicji do pistoletu, a tu dwa niedźwiedzie zostały. O, dobra, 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 jeszcze jeden. Jeszcze jeden, nie trzaśnij mnie, nie trzaśnij mnie, proszę cię, jest! Dobra, Karolcia, udało mi się.
Udało ci się? Idę!
Mamy klucz, mamy klucz, mamy klucz. Jest czwarty dzieciak! Dobra, nie ma niestety tutaj skrzynki, ale jest czwarte dziecko, jest dobrze! Jest złota skrzynia, Karolcia, w środku.
O nie, burza śniegowa!
Dobra, spokojnie, mamy dużo czasu jeszcze, a ze złotej skrzynki... Diamenty, no nie wierzę.
A czekaj, zobaczymy, co mi wypadnie.
Dobra, zobacz co tobie, mamy dzieciaka w torbie.
E, też diament.
No nie wierzę! Ale dobra, przynajmniej ja mam Strong Axa, mam najlepszego już. Tutaj jedzenia nie potrzebuję. O, weź sobie skórę niedźwiedzia, ja, ja ją wezmę, bo...
A do czego?
No bo będziesz potrzebować pewnie jeszcze do tego tradera kolejnego.
No dobra, to idziemy do ogniska.
Czwórka dzieciaków uratowana. Na razie nas nie będą atakować, Karolcia, więc zanim nas zaatakują i przetestujemy naszą super fortecę, do której się nikt nie przeciśnie, to trzeba, Karolcia, zebrać jeszcze yy, pięćdziesiąt śrubek potrzebujemy i czterdzieści drewna i będzie gites.
Okej, to szukamy śrubek.
Tak, poczekaj, drewno, bo tu jeszcze jest noc, ale drewno jest bardzo łatwe, więc drewno już tu w sumie mamy. Więc tak naprawdę najgorsze są śrubki, ale spokojnie, bo mamy całą mapę nieodkrytą, więc trzeba przeszukiwać domki.
No ale przecież to jest mega dużo tych śrubek.
No to pięćdziesiąt zaraz zdobędziemy. Nie możemy zbierać drewna, tylko same śrubki zbieramy.
Dobra, chodźmy.
O, już mam pierwsze radio, tu mam jakieś metalowe, tu jest jakaś skrzynka. Dobrze, Karolcia, zaraz będziemy mieć. No i super, nasiona, no tak są potrzebne nasiona. No, metalowe krzesło to jest coś, śruba, bardzo dobrze.
Ja mam metalowe radio i coś tam jeszcze metalowego.
A ty sobie zbroję nałóż tutaj, masz zbroję, będziesz bezpieczniejsza.
Mam.
O, tu nigdy nie byłem, Karolcia.
Co to jest?
Nie wiem, jakiś nowy budynek, znaczy to nie jest pewnie nowe, tylko by ja tu nigdy nie byłem.
Au, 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 au.
Uważaj, musisz tych kultystów tutaj... O, o, jeszcze jeden jest.
Dwóch!
No, te dziady z kuszami to oni się nie liczą. I patrz, i cyk, była mikrofalówka, tu są jakieś drzwi. Złota skrzynia jest.
Ale myślałam, że będzie trochę więcej rzeczy.
Ale może będzie dużo metalowych.
Ale nie popychaj mnie!
No właśnie, ty mnie też popchnęłaś i <laughs> anulowało mi.
O, mocną siekierę ja nie miałam.
No to super. I załóż to, załóż to, załóż to zamiast tego, co masz teraz. Bo ty masz teraz skórzany armor, a tu masz...
Ale ja tutaj nic nie widzę.
Aj, a bez kitu ja nie mogę ci tego dać, szkoda.
Nie, mam, mam.
Tak?
Udało się. Ale zobacz, tu jeszcze można iść po schodkach, chodź.
Dobra, czyli ja to... No co ty gadasz, ja tego nie zauważyłem. O, o, głupia sowa.
O, o.
Patrz, to aż daje cztery śruby.
Ona ciebie chce przez okno złapać.
<laughs> Haha, idź stąd, głupia sowo, nie przeciśniesz się tu. Dobra, tu jest...
Ale to wilk się zrobił, a!
A! Szybko! I to jeszcze alfa wilk. Oj, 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 trzeba uważać. No giń!
No czy to jest jakiś żart?
Dobra, tutaj jest y, za ścianą kultysta. O, kultysta czy kultysta? Nie wiem. Dobra, kultysta. A! Karabin jest, karabin jest, Karolcia.
Nie, ja już uciekam do ogniska, bo ja się boję.
No nie! Głupi wilk! Na szczęście tej nocy będziemy już atakowani, więc ja tu otwieram ostatnie skrzynki, mam dużo śrubek i zaraz będzie można... A, o, latarka mocna, ale jaja.
I przetestujemy naszą bazę w końcu.
Tak, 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 dlatego nie mogę się doczekać. Za dwie minuty będzie już noc, więc jest git. Tu są jakieś...
Dobra, to wracaj tu.
Ta amunicja... O, jeszcze się zimno zaczęło. Dobra, trzeba naprawdę wracać. Tylko ja tu jeszcze coś widziałem. Śrubki są, śrubki są, a śrubki są dzisiaj potrzebne.
No ale przecież już chyba mamy wszystkie.
Chyba mamy, ale nie jestem pewien. Kolejna złota skrzynia, kolejne śrubki. Ja, olej, olej, olej na ognisko.
To gdzie ty jesteś, że masz tyle rzeczy?
No przy tej, właśnie co przed chwilą zginąłem. Przy, przy tej, jak to się nazywa? Nie, tak, przy tym budynku.
Budynek.
<laughs> No nie wiem, co to było, opuszczony jakiś budynek to jest z satelitą. Ja jestem już blisko bazy, Karolcia, wracam, mam bardzo dużo rzeczy. Za pięćdziesiąt sekund nas będą atakować. Patrz co mam, patrz co mam, patrz co mam. Biorę wszystkie śrubki.
Matko, jaki złom!
No, to wszystkie śrubki to jest wszystko potrzebne. Zaraz y, trzeba ognisko uratować w ogóle, bo zaraz tam się skrzaczy ognicho. I teraz można...
No to ja tutaj wrzucam kanister.
Dobra, ja upgrade'uję tu czwarty level. Robię wielkie łóżko. Ale super, nigdy nie mieliśmy jeszcze wielkiego łóżko. Ciach! Mamy już wszystko.
Ale ogromne!
Wydaje mi się, że mamy już wszystko. Ciekawe, że ten fragment tu się da wrzucić. Nie, to tego się... To ja nie wiem, gdzie to się wrzuca.
A co to jest?
To jest potem do kraftowania czegoś. O, i będą nas teraz atakować, Karolcia.
piętnaście sekund do nocy, boję się!
Dobra, za trzy sekundy to ja tutaj staję.
A co jak to nie będzie działało?
Jak nie będzie działało, no co ty, Karolcia, to musi działać.
Nie wiem, boję się!
Patrz już! Jest grupa, która zaraz idzie do naszego ogniska i będzie nas atakować. Chodźcie tutaj!
Przestań! Nie strasz mnie!
Chodźcie tu, dziady. Ja stoję przed wejściem. Chodź, Karolcia, też stań przed wejściem.
Nie!
Musisz stanąć, żeby ich zwabić.
No to ja y, za tobą.
O, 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 idą, idą, respią się, uciekaj.
O nie, szybko!
Teraz sobie...
Dzida!
I patrz, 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 uciekaj sobie od nich. I one tu przychodzą i patrz, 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 patrz. O, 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 jaki cwaniak.
O! Prawie przeszedł!
<laughs> No gdzie jest kolejny? Chodź, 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 chodź.
Idzie, idzie, zobacz!
Patrz, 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 on, on nie może przejść, od razu deda. Jeszcze kolejni są, tutaj są, nawet tylko ci z kuszami.
Halo, tu jesteśmy, proszę państwa.
No, chodźcie tu, chodźcie tu, kultyści, kochani moi.
Mamy coś dla was.
Mamy dla was prezent, a ten to się zaciął. Tego trzeba uderzyć, no ten się zaciął, ten już nie wyjdzie stąd nigdy. No chodźcie tu, czemu oni nie chcą przyjść?
Oni się zacięli za tym drzewem.
O dobra, widzę ich, idą za mną, idą za mną. Trzeba ich tu dociągnąć, Karolcia.
Patrz, na mnie prawie nie zwrócili uwagi.
Bo oni chcą iść spróbować nowej pułapki, dlatego oni za mną idą. Uwaga, i teraz ja sobie tutaj przechodzę. Chodźcie, przyjaciele, chodźcie! Ha, ha, ha. W ogóle nawet do połowy nie przejdą. A zobacz, a ci okultyści, co tu dostali, to nawet nie wchodzą do naszej bazy, bo się tak boją.
Strzela z daleka.
Ha! O, i patrz, udało nam się! Pierwszy raz w życiu w końcu przeszedłem dziewięćdziesiąt dziewięć dni Karolcia, dzięki nam.
Tak! Juhu!
O, i ten głupi jeleń się teraz będzie patrzył, a my przebiliśmy dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. I mamy sto siedem nocy przy mnożniku razy dziewięć. Spoko. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.